Ten tryptyk to Krzysztof, Krzysztof Kamil Baczyński. Pozwoliłem sobie jako drugi utwór dać, dać coś od siebie i trzeci, Rozmowa wieczorna Adama Mickiewicza. Poemat o Chrystusie dziecięcym. Matce i Annie. Motto. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej niż was nienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat miłowałby, co jego jest. Dziewiąta pieśń. Hosanna, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. W pejzaż zielonych oliwek, w ramy kwadratów miasta, Bóg oprawiony. Pamiętam ten dzień i rżenie osła. W winnym oparze poranek. Cisza dyszała opasła. Promienie, pamiętam, pluskały po płaskich dachach jak wiosła. Niosło się dalej, jak dziecko. Dzień klaskał dłońmi kwiatów i małą, zdziwioną owieczką przebiegła cisza przez drogę. A potem gwar się lepił, miodniały usta słońca, unosił przestrzeń jak ogień, patos wezbranych oczu. Śpiewały kobiety leniwe. O, pozwól nam w niebo skoczyć. Chmury sypały błękit i zwolna wstrząsały grzywą. Przez mały pejzaż uliczek kołysał się czarny chód. Jasny świt go wykrzyczał w kamienny miejski chłód. Hosanna! Wołali wesoło. Zapalał się okrzyk i gasł. Hosanna! Pamiętam, wołali, błyszczały noże palm i coraz tłumniej wzbierało, wyrastał spojrzeń las, a niebo rozgięło, z powrotem zginało błyszczącą stal. Hosanna! Wołali, jak radość rosła spiętrzona fuga. Hosanna! Wołali, Panie, płonącą ziemię ugaś! Przez głosy słyszał, jak płacze miasto zdarzeń i klęsk i huczą gwiazdy przeznaczeń w zimnych korytach rzek.
O, pozwól nam wołać Hosanna. Przed ołtarz zielony zaprowadź, a w smutne białe jelenie zamień zmęczone słowa. Pozwól nam śpiewać Hosanna. Pod pomnikami drzew daj, żeby z nami śpiewał nasz brat, puszysty lew. Przywróć nam siostry jaskółki i bractwo z klanem Saren. Podaruj nam słowo Hosanna i żółte obłoki podaruj. Uratuj nas od myśli milczącej gliny pogrzebów. Pozwól nam śpiewać Hosanna i pozwól nam skoczyć w niebo. Milczy. Ręce wyciąga krzyżem, pokarm do gardła wznosi. Jedzcie, jedzcie i pijcie. Gdy siedzi obok siebie bogów dwunastu, trzynastego nie ma. Bo co się właściwie stało? Co się miało stać? Po co życie mam zmieniać w dowód, że nie ma końca dialogu? Po co mam znowu dłoń podawać ci, dobry wrogu? Jedzcie i pijcie. To jest moja nadzieja. Pokrajana w plasterki nowego przymierza. Z tobą ja gadam, co królujesz w niebie i razem gościsz w domku mego ducha. Gdy północ wszystko w ciemnościach zagrzebie i czuwa tylko zgryzota i słucha. Z tobą ja gadam. Słów nie mam dla ciebie. Myśl twoja każdej myśli mej wysłucha. Najdalej władasz i służysz pobliżu, król na niebiosach, w sercu mym na krzyżu. I każda dobra myśl, jak promień, wraca znowu do ciebie, do źródła, do słońca i nazad płynąc znowu mię ozłaca. Ślę blask, blask biorę i blask mam za gońca i każda dobra chęć ciebie wzbogaca i znowu za nią płacisz mi bez końca, jak ty na niebie, Twój sługa, twe dziecię, niech się tak cieszy, tak błyszczy na świecie. Tyś król, o cuda, i tyś mój poddany. Każda myśl podła jako włócznia nowa otwiera twoje niezgojone rany i każda chęć zła jak gąbka octowa, którą do ust twych zbliżam zagniewany. Póki cię moja złość w grobie, w grobie nie schowa, cierpisz, jak sługa Panu zaprzedany, jak ty na krzyżu, twój Pan, twoje dziecię, niechaj tak cierpi i kocha na świecie.